Witam! Jako że sezon na truskawki w pełni, chcę Was dzisiaj zaprosić na pyszne pierogi z truskawkami z ciasta parzonego. Oto lista składników potrzebna do przygotowania pierogów. Do miski dajemy mąkę. Następnie dodajemy olej, sól oraz gorącą wodę. Całość mieszamy, najpierw łyżką, odstawiamy na chwileczkę do przestudzenia i zagniatamy ciasto. Jeżeli istnieje taka potrzeba, możemy podsypać troszkę ciasto mąką. Ciasto powinno być gładkie i elastyczne. Gotowe ciasto przekładamy do miski i przykrywamy ściereczką. Odkładamy, żeby odpoczęło na jakieś piętnaście minut. Truskawki myjemy i kroimy na mniejsze kawałki, posypujemy łyżką cukru. Następnie ciasto wałkujemy cienko, wykrawamy kółeczka, ja to robię kubkiem i zabieramy się do lepienia pierogów. Ja wykorzystuję na przykład taką maszynkę do pierogów. Pierogi robi się nią szybciutko, wychodzą bardzo ładne, równe. Można też lepić pierogi ręcznie, są różne sposoby. Ja na przykład lepę w taki sposób, jak tutaj. Takie pierożki bardzo ładnie wyglądają. Albo też można zrobić pierożki z falbanką, też bardzo ładnie wyglądają. Są bardzo proste w przygotowaniu. Gotowe pierogi układamy na ściereczce. Do garnka wlewamy wodę i i zagotowujemy. Następnie na gotującą się wodę wrzucamy pierogi. Gotujemy je do wypłynięcia. Następnie zdejmujemy z ognia i odcedzamy łyżką cedzakową. Następnie do miski dajemy śmietanę, dodajemy do niej cukier i gotowe pierogi polewamy śmietaną. I gotowe. Pierogi są przepyszne, mięciutkie, bardzo gorąco polecam.